Polskę to nawet Rumunia goni. Nie chcę, żeby się Rumuni dla mnie obrażali, ale price, ale Rumunia już nas właściwie prawie dogoniła. Price square meter 376 euro, rozumiecie? 376 euro razy 4,28, 1600 zł za metr kwadratowy. To aż się w głowie nie mieści, szanowni państwo. To się po prostu nie mieści w głowie, co się dzieje w Bułgarii. Wiecie, ile u nas się mówi, że taka nieruchomość by miała kosztować? Wiecie, ile się u nas mówi, że coś takiego miałoby kosztować? Ile miałbyś zapłacić? U nas się wpaja, że za coś takiego to powinieneś dać 2 miliony, 3 miliony złotych najlepiej. 3 miliony by ci wpajali koło plaży gdzieś nad Sopotem, czy w Gdyni, czy gdzieś tam w Pucku, czy gdzieś tam nad jakąś Rumią, czy Rewą, prawda, przy plaży. Dlaczego? Czyli widzicie, tu mamy ile? Ja jeszcze raz powtarzam, to jest, szanowni państwo, to jest 1600 zł za metr kwadratowy, czyli nie 16 tysięcy złotych za metr kwadratowy przy plaży. Nie, czy nie wiem, czy akurat to jest przy plaży. Nie 32 tysiące za metr kwadratowy, tak jak u nas się wpaja, że to tyle kosztuje. Nie, szanowni państwo, to jest po 16 tysięcy, przepraszam, 1600 zł za metr kwadratowy. Proszę sobie to przerobić. Szanowni Państwo, proszę sobie to przerobić i jedziemy dalej. Aż to jest szokujące, jest to szokujące. Jest to szokujące. Fajnie by było, jeżeli mnie słucha jakiś Bułgar lub jakaś Bułgarka, abyśmy sobie porozmawiali o bułgarskich nieruchomościach. Byłaby to całkiem fajna rozmowa, szanowni państwo. No i jedziemy dalej. Tu nam coś innego pokazuje. To już nie są chyba, to nie, to jest dalej Warna, Warna, pokazuje Warnę. No i jedziemy dalej. Proszę tutaj sobie zobaczyć. Proszę sobie tutaj zobaczyć, też z basenem. Patrzcie. Patrzcie. Jak proszę zobaczyć, 77 tysięcy, proszę bardzo, z basenem. Ja się zastanawiam, czy to jest całoroczne, czy tu w ogóle można mieszkać. Że nie, to ja podejrzewam, że to są normalne, szanowni państwo, mieszkania, w których można pewnie mieszkać cały rok bez problemu, no bo to wygląda jak normalne mieszkanie, no dlaczego tu by nie było można mieszkać cały rok? No proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, szanowni państwo, proszę bardzo, proszę bardzo. Pięknie, pięknie i patrzcie, plaża, basen. Wiecie co się w Polsce powie, że tu za to tu masz 50 tysięcy za metr kwadratowy, bo masz tu widok, widzisz plażę, widzisz tu Bałtyk, a tutaj możesz pływać, prawda? Tak by wam wpajali. Wiecie, dlaczego tak jest? Bo w Polsce się po prostu nie buduje, w Polsce się nie buduje, nie uwalnia się też ziemi. Fakt faktem, że w Bułgarii się mniej zarabia i to, i tamto, i Bułgaria też, no wszyscy wyjeżdżają z tej Bułgarii i tak dalej. Ale To tak, uwierzcie mi, to tak nie jest. Po prostu widzimy, co się dzieje też w Hiszpanii. Widzicie, to są te dwa porównania. W Hiszpanii zarabia się dwa razy więcej niż w Polsce i trzeba tego ogrzewać, to, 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 a i tak jest tam taniej. 2-3 razy, prawda? Jedziemy dalej. Szanowni Państwo, tutaj widzicie w ogóle cały nowy taki, o, tak jak się u nas buduje te, ja takiego stylu nie lubię. Ja takiego stylu nie lubię akurat, chyba że to jest inny styl, ale u nas się buduje wszędzie takie właśnie klocki. One niby fajnie wyglądają. No i widzicie, ile za metr kwadratowy? 3,5 tysiąca za nowy, nie? 3,5 tysiąca, 101 metrów kwadratowych. A ile wam mówią, że 101 metrów kwadratowych kosztuje nad polskim Bałtykiem? Ile? Ile wam mówią? 30 tysięcy, 25 tysięcy za metr. Mówię wam, to jest wszystko i po prostu to jest tak nieinwestycyjny kraj Polska w danym momencie, tak bezsensowny, jeżeli chodzi o pieniądze, że to się w głowie nie mieści. Jedziemy dalej. Warna, proszę bardzo, apartament 101 metrów kwadratowych, proszę bardzo, 101 metrów kwadratowych, popatrzcie. I popatrzcie. Kort, piłka nożna, plaża. Patrzmy. Proszę. W środku zrobione normalnie. Nie wiem, nie widzę najmniejszego sensu. Ja nie rozumiem, proszę bardzo, basenik. Ja nie widzę naprawdę najmniejszego sensu, żeby ktoś mnie... Ja bym wolał jechać do Bułgarii na plażę. Mówię wprost, wolałbym jechać do Bułgarii, bo nie dość, że taniej, prawda, i tak dalej. Jak miałbym mieć, gdybym był jakimś, nie wiem, warszawiakiem, czy jakimś z Krakowa bym był, i gdybym miał sobie kupić jakiś apartament przy plaży, no to wolałbym w tej Bułgarii niż 5 razy, 10 razy drożej, nie wiem, nad Trójmiastem czy gdzieś tam, bo gdzie indziej nie można budować. W Polsce jest zakaz budowania przy plaży, bo tam są drzewa i tam biegają dziki. No widzimy, że w Bułgarii nie mają tego problemu, szanowni państwo. Bułgarzy nie mają problemu i Bułgarzy sobie budują. Jest to wręcz, można powiedzieć, no burzy na pewno to świat tych, którzy wierzą w to, co tam im jest wpajane, no i tyle. Naprawdę. Proszę, a tutaj co? To jakiś zamek? Proszę bardzo, 93 metry kwadratowe, 1000 euro za metr kwadratowy. A co to tutaj będzie? No. Ja nie lubię takich futurystycznych tych, znaczy lubię to, to mi się bardzo podoba, tylko bardzo często jest tak, że im ambitniejszy projekt, tym wiecie, <laughs> może się źle skończyć, o to chodzi. Ale tutaj, no kto by, popatrzcie, jak to ładnie wygląda.
Fajnie to wygląda. Czy to tak będzie? Popatrzcie, jaki piękny kamień. Coś niesamowitego. No ładne miejsce, prawda? No i proszę zobaczyć, w takim miejscu coś takiego, no to wiecie, to szokujące wręcz, tak ładne jest, po prostu ładna architektura. Popatrzmy, coś takiego w takim miejscu. Ile? 1000 euro za metr kwadratowy. Patrzcie. 1000 euro za metr kwadratowy. Nie! Bo u nas to by powiedzieli, że nie 1000 euro, a 7000 euro za metr kwadratowy, czy 6000 euro za metr kwadratowy i tyle, prawda? Nie mniej. Prawda? No tak się wpaja Polakom takie kocopoły. Proszę sobie to, szanowni państwo, przerobić. I tyle. I nie będziemy porównywać teraz tych cen z Polski, no bo to jest bezsensownie, tylko pokazuję, szanowni państwo, jak nasz rynek nieruchomości po prostu został zepsuty. Po prostu został zepsuty poprzez napompowanie go pieniędzmi, poprzez wiele, wiele innych rzeczy, poprzez brak możliwości budowania, przez brak, bo w Polsce nie ma generalnie, w Polsce nie ma też wolności gospodarczej, tego brakuje. Tak więc weźmy to, szanowni państwo, pod dyskusję. Pokażcie ten film swoim znajomym, żeby zobaczyli, jak jest w rzeczywistości, a jakby mogło być w Polsce. I niech naprawdę nikt wam nie wpaja, bo Bułgaria to Bułgaria. No co Bułgaria? Bułgaria jest w Unii Europejskiej? Jest. W NATO chyba Bułgaria też jest. Jest, prawda? W ogóle oni nawet euro zamierzają przyjąć, proszę sobie to wyobrazić. Ja nie mówię, że to dobrze czy źle, bo dzisiaj oni mają bardzo niskie oprocentowanie, oni są w tym ERM2, prawda, już przygotowywują się do przyjęcia euro. I mimo tego, bo mają dzisiaj bardzo niskie oprocentowanie i mimo tego, że mają tak niskie oprocentowanie, bo jeszcze go nie podwyższyli, tam już nie będziemy przez to przechodzić, to i tak będą mieli, gdyby weszli dzisiaj do euro, to jeszcze wyższe oprocentowanie kredytu by mieli, nie? Niż obecne, chyba że w ciągu ostatniego tygodnia zmienili, bo oni mieli jeszcze niższe oprocentowanie. Tak więc musimy zrozumieć, szanowni państwo, gdzie my stoimy. Ja to wszystkim tłumaczę, bo jeżeli ktoś się mnie pyta, słuchaj, co się opłaca, gdzie się opłaca, ja mówię, jeżeli według ciebie opłaca się pójść kupić klitkę w Polsce za $1 000 000 i ja muszę do tego przekonywać, rób co chcesz, no ale popatrz, co tu masz, tu sobie kupisz 10 takich. Zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!